Cześć, witam Was na kanale Pogadajmy o komiksach. Dzisiaj przed Wami wydany przez Egmont Batman Detective Comics numer 1027. I moi drodzy, to nie jest tak, że w Polsce wyszło już 1027 zeszytów Detective Comics, tylko to jest no, przedruk, prawda, przedruk, no, polskie wydanie tegoż oto zeszytu, który wyszedł w Stanach. Było to świętowane jako wielki jubileusz. Generalnie chodzi o to, że pierwsze pojawienie się Batmana w komiksie to był właśnie Detective Comics amerykański numer 27 i ten zeszyt to jest jeden zeszyt. 144 strony. Był reklamowany jako właśnie tysięczne pojawienie się Batmana w serii Detective Comics. Co już jakby na samym początku jest nie do końca logiczne, no bo skoro pierwsze pojawienie było w numerze 1027, to tysięczne byłoby w 1026. No ale okej, zostawmy to. Tak jak mówię, zrobili z tego wielki szum. Przed Wami jest polskie wydanie. W Stanach było to wydane w wielu różnych wersjach i wariantach. Tutaj na przykład mamy wydanie HC, czyli Hardcover Deluxe Edition. Proszę bardzo, to samo. Mieliśmy też, można było sobie kupić również no, jako taką inwestycję na przyszłość wydanie gradowane. Tutaj akurat podstawowa wersja okładki w gradingu 9.8. No i oczywiście, jak to w Stanach bywa, mieliśmy masę wariantów. Tutaj mamy tą okładkę oryginalną, ale mieliśmy też i taką, i taką. Ja oczywiście nie mam wszystkich, ale jest ich dosyć sporo. Jeszcze chyba nigdy nie kupiłem wcześniej tylu wariantów jednego zeszytu. Zobaczcie, jeszcze tak Wam pokażę. Widzicie, no też ten zeszyt jakby tutaj no w oryginale też jest taki gruby. Tu mam jeszcze coś takiego. Generalnie rzecz biorąc też no, trochę jakby dałem się ponieść tej właśnie reklamie, że 1027 numer i tak dalej, ale głównie chodzi o to, że no, podobały mi się te okładki, które tutaj Wam pokazuję. Na koniec jeszcze takie dwie ciekawostki. To jest akurat okładka blank, czyli tylko tyle, że niebieski blank. Natomiast tutaj mamy taki ewenement na skalę, jeżeli może nie światową, ale na skalę Polski. To jest wariant stworzony specjalnie dla polskiego sklepu Multiversum. Sklepu, który no już niestety nie istnieje, zakończył działalność. Ominęło mnie to, bo nie wiem, kiedy ta działalność się zakończyła, ale w każdym razie go nie ma. No i jest to jedyny komiks amerykański do tej pory. Nie wiem, czy superhero, czy w ogóle, No, który dostał okładkę tak zwany ekskluzyw dla jednego sklepu. W Stanach tak bywa, że załóżmy dany sklep komiksowy zamawia sobie jakąś ekskluzywną okładkę wariantową i tylko w tym sklepie możecie ją kupić. Ok, ale ja chciałem Wam pokazać, jak ten komiks wygląda w środku. Generalnie chodzi mi o to polskie wydanie oczywiście. Jak to się prezentuje? Dobrze. Więc tak, w środku mamy, naliczyłem ile? 12 historii, czyli mamy tak, pokażę może po kolei. Jest to Pułapka w reżyserii, Jezus Maria, za scenariusz odpowiada Peter Tomasi, Klasa Mistrzowska Briana Michaela Bendisa. Najlepsze życzenia, tutaj Matt Fraction, Młoda, Greg Rucka, Opowieści o duchach, James Tynion IV, później mamy pin-up, czyli to nie jest akurat opowieść. Pokażę Wam ten pin-up. Tutaj najważniejszy scenariusz Kelly Sue DeConnick, rysunki Romita J.R., o Boże. Odyseja, Marv Wolfman. Dalej Detektyw Granta Morrisona, Satysfakcja Toma Kinga, jak zawsze Scotta Snydera, Pokolenia Pęknięcie Dana Jurgensa i prezent, tutaj za scenariusz odpowiada Mariko Tamaki. Dalej mamy galerię okładek. Okej, ja, moi drodzy, tutaj nie będę Wam pokazywał, nie będę Wam opowiadał, o czym jest ten komiks, dlatego że to jest antologia. To jest antologia, czyli zbiór takich krótkich, kilkunastostronicowych historii i bez sensu byłoby, żebym to jakoś tam specjalnie streszczał. Ta pierwsza historia, tutaj o niej może nie tyle chciałbym opowiedzieć, ale bardzo fajnie, że jest to właśnie pierwsza historia, bo tutaj mamy w niej cholernie dużo nawiązań do wcześniejszych przygód Mrocznego Rycerza. I to nie tylko przygód w komiksie, ale również przygód filmowych, przygód, jakie miały miejsce w animacjach. Tutaj możecie, załóżmy, skojarzyć powrót Mrocznego Rycerza. Dalej, tak na szybko, jakbym mógł tutaj coś... To jest nawiązanie do któregoś z komiksów chyba Złotej Ery, przygody Batmana i Robina. Tak na szybko jakby nie jestem w stanie Wam tutaj wszystkiego pokazać, ale generalnie sporo jest tutaj tych nawiązań. Można je wyłowić, jeżeli zna się jakby przeszłość Mrocznego Rycerza, zarówno z komiksów, filmów, animacji. Kolejna tutaj historia. Ja chciałem Wam pokazać głównie tutaj w tym filmiku rysunki, bo rysunki są naprawdę fajne.
Odpowiadają za nie oczywiście różni twórcy, więc z tymi rysunkami jest różnie, to nie jest tak, że jedna osoba rysuje wszystko. Natomiast co do samych historii, ponieważ to jest antologia, to tak jak mówiłem, nie będę Wam streszczał poszczególnych historyjek. Zresztą generalnie ciężko streszczać historie, które mają od kilku do kilkunastu stron. I powiem tak, mamy tutaj historie lepsze i gorsze, no jak to w antologii. Tutaj akurat widzicie fajną historię nawiązującą do roku pierwszego w zasadzie, taką jakby trochę kontynuację tego roku pierwszego. Ale generalnie są historie lepsze, gorsze, natomiast jest, jeżeli chodzi o to, o czym są te historie, to tutaj jakby paleta jest dość zróżnicowana, bo są historie poważne, mniej poważne, tutaj nawet takie dosyć fantastyczne niektóre. Jeżeli chodzi o rysunki również, zobaczcie akurat tutaj. Ta historia akurat według mnie nie jest jakaś szczególnie dobra, ale za to rysunki no, <laughs> niesamowite na swój sposób. No, ten akurat nie są, ale to, znaczy może Wam się będą podobać, natomiast ja niespecjalnie lubię pana Johna Romita Juniora, dlatego jakoś, no niespecjalnie, aczkolwiek i sama historia też mnie jakoś nie porwała. Więc jak mówię, jest to 12 różnych historii, lepszych, gorszych. Natomiast powiem Wam, że całościowo nie jest źle. Całościowo jest naprawdę fajnie, dlatego że, o, widzicie, tutaj też mamy nawiązanie do w zasadzie pierwszych zeszytów z Mrocznym Rycerzem, kiedy on miał jeszcze te fioletowe rękawiczki, te uszka też miał takie trochę inne niż teraz. No i generalnie, jak to bywało w pierwszych komiksach z Batmanem, sprawiedliwość z reguły dla przeciwników kończyła się no, kwasem. Zresztą Batman w którymś to z komiksów Złotej Ery właśnie powiedział, że coś tego typu, że <laughs> no generalnie kwas, kąpiel w kwasie to jest dobra sprawiedliwość dla takiego jak on. To akurat nie jest cytat, nie, ale mniej więcej o coś takiego chodziło. Więc mówię, tych historii jest kilkanaście, bo aż 12. Nie będę Wam tu pokazywał jakoś wszystkiego. Generalnie ja poczułem się i w momencie, kiedy czytałem ten komiks, poczułem się tak, jakbym czytał trochę Batman Black and White, Poczułem, że czytam dobrą antologię, więc nie są to jakieś historie wrzucone tak, żeby tylko były. Tak jak mówię, no niektóre są lepsze, inne są gorsze, natomiast no, generalnie czytało mi się to fajnie, nie było, może i tak, nie było, żadna z tych historii to nie jest jakiś taki typowo rasowy gniot, żeby mnie od siebie odrzuciła. I powiem też w ten sposób, nie patrzcie na to, że ja na przykład o którejś tam historii mówię, że mi się nie podobała. Każdy ma inny gust i każdemu jakby Mroczny Rycerz w takiej czy innej inkarnacji może podejść lub nie. Na koniec mamy jeszcze galerię okładek i tu są te okładki, które Wam pokazywałem w tych zeszytach wariantowych. Natomiast jeszcze jest kilka innych. O, tych wariantów już nie mam, nie udało mi się kupić. Może i lepiej, bo wydałem trochę mniej pieniędzy. Więc tych okładek jest tutaj dosyć sporo. Natomiast fajnie, że zamieszczono również tą okładkę alternatywną zrobioną dla sklepu Multiversum przez Jonesa. Fajny taki polski akcent, prawda? No i to by było na tyle. Aha, no jeszcze mamy tutaj dwa szkice. Te skrzydełka całkiem fajnie, to mi się podoba. Nie wiem, czy to nie było gdzieś w tych, czy to nie było gdzieś przedrukowane, czy czasem jakaś kolekcja, chyba te super bohaterowie i złoczyńcy DC, czy tam nie było, czy tam nie był dodawany plakat i czy to nie jest wycinek z tej grafiki. No nie wiem, nieważne, nie będę sobie teraz przypominał ani grzebał. Szczerze? Polecam, polecam. Jeżeli lubicie antologię, to jest to taka antologia, w której chyba żadna historia Was nie zniesmaczy, a kilka naprawdę Wam się spodoba. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, to lajkujcie, komentujcie, wspierajcie kanał. Raz jeszcze pozdrawiam. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Hej.